Przeszkadza.
Przypomnijmy słuchaczom, że wewnątrz PiSu jest takie określenie maślarze i do tej grupy jest zaliczany pan Jacek Sasin, Patryk Jaki, Przemysław Czarnek. Czy to prawda, że szukacie w PiSie tych osób, które wymyśliły tę nazwę maślarze? Przypomnę, że to chodzi o pańskie zastrzeżenia dotyczące masła na pokładzie lotów.
Tak jest, lotu z Francji do Polski. Tak, pani redaktor, znaczy nie szukamy. Znaczy ja nie szukam na pewno, bo mnie to bawi. Znaczy mnie nie poruszają tego.
Czy nie jest pan obrażony za określenie maślarza?
Nie, uważam, że może
Tym bardziej, że pana to stawia w centrum tej frakcji.
jakby było margaryniarze, to bym się zastanawiał, margaryna nie jest zdrowa, jeszcze mogą być.
No właśnie, bo słyszałam, że w odwecie określacie frakcję Mateusza Morawieckiego mianem margaryniarze.
Tak? Nie, to ja pierwszy słyszę od pani. Nie, to teraz wymyśliłem to margaryniarze, nie.
Nie, to niemożliwe. Jacek Sasin już to mówił w jednym z wywiadów radiowych, że w sumie woli margarynę, więc tak wnioskuję, że...
Tak? To mi Tak? A to niedobrze, to już tu się z nim nie zgadzam. Nie, to już lepiej, najlepsza oliwa z oliwek oczywiście, ale nie, panie redaktor, mnie to raczej bawi.